Kiedy żeśmy chcieli wymienić dwie, trzy deski, okazało się, że jest taka kostka jak na zamku prawie Malborku. Pani konserwator mówi, musimy tu przywrócić stan pierwotny. Proszę, kochani, zobaczcie sklepienie, data budowy 1717. Tam jest herb biskupów warmińskich, data tego sklepienia. Tutaj się szykujemy, ubieramy do mszy świętej.
To nie jest symbol Franciszkanów?
Tak, ale tu popatrzcie, tu jest Bernardynów szafa, 150 lat. Święci bernardyńscy, święty Franciszek, Antoni, Bonaventura, Bernard, Kapistran, Ludwik.
Idziemy po kolei.
Mhm.
Zobacz, to jest taki kran.
Się myje trochę.
No kran genialny.
Generalnie pasuje do łazienki twojej mamy.
Ależ dzisiaj to mamy, no, w pokoju wodę, krany. Jak to było? Zanim poszedł do ołtarza, Bernardyn musiał obmyć ręce, obmyj mnie, Panie, z mojej winy. Więc braciszek tu nalewał, to wszystko jest cyny. Tu była nalewana woda i sobie symbolicznie odmywał ręce, szedł do ołtarza, woda ściekała do wiaderka. Po tygodniu braciszek nabierał, przelewał tutaj i ta woda wystarczyła na miesiąc albo i dłużej. No to była oszczędność wody, nie tak jak dzisiaj. <laughs> Nie, żartuję.